Got me feeling like I'm flying, like I'm out in space. Something about your body says, come and take me.
Para młoda wyraźnie obserwuje. Tutaj ta para najbliżej to jakby to był konkurs taneczny, ale świetnie, świetnie. Dwie nogi, dwie ręce zostają. Czemu on staje na rękach, no? Kto to robił jako ostatni? Nie można stanąć na jednej nodze. O właśnie, no niestety, tak, parze tutaj po lewej stronie dziękujemy, byliście piękni. Nie, pan w złą stronę idzie. Nie, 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 w drugą stronę. A, to jest taniec, dobrze. Na ziemi zostają cztery pośladki. No i chyba widzieliśmy, kto to zrobił. Partner Pauliny niestety nie policzył do czterech. Tak, twoje pośladki też się liczyły. Wam dziękujemy. Zostały wielkie brawa dla Pauliny i jej partnera. Troszeczkę pary, żeby para młoda was widziała. Troszeczkę się rozsuńcie. Jedna noga. No proszę, żeby zrobić tak jak tam pan z tyłu zrobił, to ci tutaj <laughs> muszą się położyć. Jedna noga, no niestety panu tutaj dziękujemy, ponieważ miała być jedna noga, ale tutaj całe ciało zostało. No nie trzeba było wziąć partnerkę, małżonkę na ręce.
I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome.
Pan z tyłu niech się cieszy, że nie wchodzi do finału, ponieważ zadanie będzie takie. Dwie nogi i głowa. No i widzę właśnie tutaj po prawej, no nie wiem, jak pan tutaj <laughs> chce to zrobić. Ale wielkie brawa dla zwycięzców! Ogromne brawa! Para, która za chwileczkę podzieli się wódką razem z parą młodą.